Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i przyszłam z nieba, by zaprowadzić was do Tego, który jest waszą jedyną drogą, prawdą i życiem. Nie wycofujcie się. Mroki fałszywych doktryn zostaną rozproszone przez światło prawdy. Ci, którzy miłują prawdę i jej bronią, będą prześladowani, ale będą zwycięscy. Słuchajcie Jezusa. Przyjmijcie Jego Ewangelię, a będziecie zbawieni. Nieprzyjaciele Boga będą działać i wywołają wielkie cierpienia. Dajcie mi swe dłonie, a ja poprowadzę was bezpieczną drogą. Nie żyjcie oderwani od modlitwy. Miejcie odwagę, wiarę i nadzieję. Kiedy wszystko będzie wydawać się stracone, Boże zwycięstwo przyjdzie wraz z ostatecznym triumfem mego niepokalanego serca. Idźcie naprzód drogą, którą wam wskazałam. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.